Nas niebiańska ojczyzna Chrystusa. Podobnie jak Feniks opuszcza wspaniałe gaje i przylatuje do miejsca, gdzie panuje śmierć, tak i Jezus nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, a przyszedł do grzesznych ludzi, przyjmując naszą ludzką słabość. Tak jak Feniks sam siebie spalał własnym ogniem, tak i Chrystus samego siebie wydał.
Tak pisał o Feniksie brat Jozafat Kuncewicz w siedemnastym wieku. A Adam Mickiewicz pisał tak. Skonał rok stary, z jego popiołów wykwita Feniks nowy. Już skrzydła roztacza na niebie, świat go cały nadzieją i życzeniem wita. Czegóż w tym nowym roku żądać mam dla siebie? No my życzylibyśmy sobie i Państwu dobrych, mądrych, pięknie wydanych książek w nowym roku wydawniczym. A w tym roku wydawniczym, właśnie za chwilę, odczytamy listę takich właśnie mądrych, dobrych, pięknie wydanych książek nagrodzonych nagrodą Feniks dwa tysiące siedemnaście.
O tym, komu te Feniksy przyznać, na ten temat debatowała kapituła Nagrody Stowarzyszenia Wydawców Katolickich Feniks dwa tysiące siedemnaście, oceniająca książki wydane w dwa tysiące szesnastym roku. W składzie doktor habilitowany Krzysztof Narecki, przewodniczący kapituły, profesor Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, filolog. Doktor habilitowana Marzena Górecka, profesor K U L, prodziekan do spraw nauki i kontaktów z zagranicą, humanista. Biskup Michał Janocha, profesor doktor habilitowany nauk humanistycznych w zakresie historii, biskup pomocniczy warszawski od dwa tysiące piętnastego roku. Profesor doktor habilitowany ksiądz Jan Sochoń, teolog, filozof, poeta i krytyk literacki. Joanna Lichocka, dziennikarka, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej ósmej kadencji. Profesor Jan Malicki, dyrektor Biblioteki Śląskiej w Katowicach. Ksiądz Henryk Zieliński, redaktor naczelny tygodnika Idziemy. Doktor habilitowana Iwona Niewiadomska, prorektor do spraw kształcenia Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz Krzysztof Ziemiec, dziennikarz radiowy i telewizyjny, autor książek religijnych.
Kapituła zdecydowała o przyznaniu nagród w ramach szesnastu kategorii. Oto tytuły. W kategorii literacka Ojciec Eliasz, Dzień Gniewu. Michael O'Brien, wydawnictwo A A.